No, witam wszystkich. Na dzisiaj to taki filmik dość szybki, w sumie instruktażowy, jak zrobić goloneczkę. Goloneczkę taką do chrupiącej bułeczki z chrzanikiem, z musztardką, z odrobiną soli, tak jak lubicie. Ja do gara postawiłem sobie wodę. Za chwileczkę tą wodę będziemy ogrzewać. Wsypiemy sobie tutaj liść laurowy, ziele angielskie. Mamy ziele angielskie, liść laurowy i jeszcze wsypiemy sobie tyle pieprzu czarnego w ziarnach. Dodaję również dużą ilość soli, troszeczkę wegety. Już wcześniej dałem sobie tutaj taką 1/3 łyżki, teraz dorzuciłem drugą 1/3. Duża szczypta kminku, ponieważ ja lubię. 3 ząbki czosnku rozgniecionego i łyżeczka bardzo pikantnej musztardy. Teraz czekamy, żeby się woda zagotowała. Przykrywamy i czekamy, aż się woda zagotuje. Woda się gotuje, słuchajcie, nabrała niesamowitego zapachu i do tak pachnącego, przygotowanego wywaru wkładamy tą piękną goloneczkę i gotujemy ją aż do miękkości, aż mięso będzie odchodziło od kości. No i goloneczka jest już gotowa. Słuchajcie, pachnie to pięknie. Golonka mięciutka, aż pękła. Sprawdziłem przed chwileczką widelcem. Mięso bardzo mięciutkie. Teraz wyciągamy sobie na talerz, bierzemy do tego świeżą bułeczkę, chrzanik i wszystkim za chwileczkę będę życzył smacznego. No i kochani, nic więcej do szczęścia mi nie trzeba. Ja jestem zadowolony, szczęśliwy i wszystkim Wam życzę smacznego.